Siemanko, ja jestem Kodan, a w tym poradniku pokażę wam, jak zrobić, jak edytować intro typu template. No to tak, najpierw ściągamy sobie z internetu jakieś intra, mi się teraz ściągają czterdzieści pięć intr e, możliwych do edytowania, ale mam już ściągnięte inne, więc mogę wam zaprezentować. Ściągacie sobie obojętnie jakie em, intra, wpisujecie sobie na przykład y, intro Camtasia Studio albo Movie Maker. Wchodzicie sobie w taki filmik, oglądacie, który intro wam się podoba. Na przykład y, ten nie, bo jest napisem. Chociaż w sumie to chyba to będzie bez tych napisów. Ale dobra, no i ściągamy sobie obojętnie jakie intro, które nam się podoba. Gdy już ściągniemy intro, możemy wejść do programu Camtasia Studio. No i tak, ja mogę tutaj już y, uploadować. No to weźmy sobie na przykład, niech będzie, no to. Mamy tutaj ściągnięte intro. Przenosimy je na y, tutaj, na tą linię. Ok, tak wygląda nasze intro przed edycją. Przewijamy sobie do momentu, kiedy pojawi się miejsce na napis. W tym momencie dajemy call out, add call out. Dajemy sobie nasz nick, w tym wypadku to będzie Kodan. Możemy sobie zmniejszyć, zwiększyć lub zmniejszyć wielkość. Możemy sobie zmienić kolor. Możemy sobie zmienić czcionkę na jakąś inną. Moja ulubiona to jest, tutaj gdzieś jest, o, Gang of Three. Tak. Możemy sobie to nawet jeszcze powiększyć. Tak. No i teraz nasze intro będzie wyglądało już tak.
No i to tyle. Teraz mamy nasze intro, możemy je sobie wyrenderować. Ja nie będę renderować, ponieważ mam już y, swoje intro gotowe. Y, no i to by było chyba na tyle tego poradnika. Pokazałem wam, jak zrobić, y, jak edytować intro w stylu template. Y, oczywiście można też to zrobić w Movie Makerze, y, tylko y, tam nie będzie takich możliwości, ponieważ moim zdaniem Camtasia Studio ma więcej opcji tutaj, ma większe możliwości. No i to by było chyba na tyle. Ja się z wami żegnam. Cześć.